Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero zero osiemdziesiąt pięć brzmi jak usterka obwodu cewki sterującej zaworu wydechowego, Bank dwa. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może mieć angielska pisownię Exhaust Valve Control Solenoid Circuit Malfunction, Bank dwa. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero zero osiemdziesiąt pięć. Kod błędu O B D dwa P zero zero osiemdziesiąt pięć jest zdefiniowany jako Exhaust Valve Control Solenoid Circuit Malfunction, Bank dwa. Jest on ustawiany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrywa usterkę w elektrohydraulicznym układzie sterowania. Zwykle używany jest system V C S, Variable Camshaft System, lub V V T, Variable Valve Timing. Parametrem ustawienia kodu jest zwykle odchylenie napięcia o więcej niż dziesięć procent od napięcia odniesienia dla sterowania wałkiem rozrządu zaworów wylotowych. Dokładne odchylenie napięcia, przy którym kod jest ustawiany dla konkretnego zastosowania, można znaleźć w odpowiedniej instrukcji. Systemy V V T i V C S wykorzystują olej silnikowy pod ciśnieniem do napędzania siłowników sterujących zmiennymi fazami rozrządu. Moduł P C M zbiera informacje z różnych czujników, aby obliczyć odpowiednie ustawienie rozrządu zaworów w celu zwiększenia mocy i zmniejszenia zużycia paliwa. Ponieważ olej silnikowy jest pośrednikiem, który przekazuje energię do siłownika, ostatecznie kontroluje on czas regulacji zaworu wydechowego. Prawidłowy typ, lepkość i czystość oleju muszą być stosowane w celu zapewnienia prawidłowego funkcjonowania tych systemów. Kod P zero zero osiemdziesiąt pięć jest ustawiany, gdy jakikolwiek czujnik lub inny komponent nie działa w zakresie oczekiwanym przez P C M. Biorąc pod uwagę aktualne obciążenie, prędkość obrotowa silnika i informacje otrzymane z innych czujników. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero zero osiemdziesiąt pięć dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Mogą również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna Check Engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Nierówną praca na biegu jałowym. W niektórych przypadkach zapłon przeskakuje. Zmniejszona moc silnika. Silnik może zgasnąć lub nie da się uruchomić. Słabe przyspieszenie. Zwiększone zużycie paliwa. Błąd P zero zero osiemdziesiąt pięć jest uważany za poważny, ponieważ bezpośrednio wpływa na prawidłowe funkcjonowanie silnika.
Jeśli nie zostanie skorygowany na czas, może wymagać kosztownych napraw. Przyczyny błędu. Kod P zero zero osiemdziesiąt pięć może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: zwarcie lub przerwa w obwodzie cewki sterującej zaworu wydechowego. Skorodowane złącza elektryczne. Niski lub zanieczyszczony poziom oleju silnikowego. Zatkany układ olejowy. Elektrozawor sterujący jest uszkodzony. Uszkodzony wałek rozrządu skrzyni biegów. Łańcuch lub pasek rozrządu S A poluzowane lub źle ustawione. W rzadkich przypadkach nieprawidłowe działanie modułu P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero zero osiemdziesiąt pięć? Kilka sugerowanych kroków w celu rozwiązania i usunięcia kodu usterki P zero zero osiemdziesiąt pięć. Sprawdzić wzrokowo przewody elektryczne i złacze cewki sterującej zaworu wydechowego. Sprawdź, czy zmienia się pozycja zaworów dolotowych. Sprawdzić układ rozrządu, w tym skrzynię biegów i pasek. Sprawdź poziom i stan oleju silnikowego. Jeśli nie zostaną wykryte żadne problemy, należy sprawdzić i w razie potrzeby wymienić moduł P C M. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Rozpoczynając diagnostykę błędu P zero zero osiemdziesiąt pięć, sprawdź poziom oleju silnikowego i wyreguluj go do prawidłowego poziomu. Jeśli poziom oleju silnikowego jest prawidłowy i jest on odpowiedniego typu, należy sprawdzić ciśnienie oleju. Niskie ciśnienie oleju jest częsta przyczyna tego kodu, choć niewiele osób się nad tym zastanawia. Jeśli ciśnienie oleju jest poza specyfikacja, należy zbadać i usunąć przyczynę przed przystąpieniem do diagnozy. Sprawdź wskazówki. Jeśli ciśnienie oleju mieści się w specyfikacji, dokładnie sprawdź wszystkie niezbędne kable i złącza. Następnie usuń wszelkie usterki, ale nie zapomnij sprawdzić obwodu pod kątem napięcia odniesienia, ciągłości i styku uziemienia. Jeśli kable lub złącza zostały naprawione, zresetuj kod, uruchom silnik i sprawdź ponownie, czy kod został zachowany. Jeśli kod zostanie zachowany, może to oznaczać usterkę przerywana, która będzie musiała zostać zaostrzona w celu postawienia dokładnej diagnozy. Kontrola mechaniczna. Jeśli kontrola i testowanie obwodu elektrycznego nie wykaże usterki, należy wymontować siłowniki i mechanizmy sterujące. Sprawdzić je pod kątem uszkodzeń lub osadów, które mogłyby zakłócać ich działanie. W razie potrzeby wyczyść wszystkie elementy i sprawdź ich działanie przed ponownym zamontowaniem. Jeśli siłownik lub mechanizm sterujący działa w trybie ręcznym, prawdopodobnie wewnętrzne kanały olejowe w silniku mogą być zablokowane. Ponownie zamontować wszystkie podzespoły i umyć silnik odpowiednim środkiem. W celu rozpuszczenia ewentualnych osadów lub zatorów w obwodzie oleju V V T lub V C S. Jeśli usterka utrzymuje się pomimo wszystkich wcześniejszych prób naprawy, należy przetestować P C M. Usterki i awarie P C M S A niezwykle rzadkie, ale nie należy wykluczać możliwości wystąpienia błędu P zero zero osiemdziesiąt pięć z powodu wadliwego modułu.
W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero zero osiemdziesiąt pięć może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich. Przy kodzie usterki P zero zero osiemdziesiąt pięć czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P zero zero dwadzieścia siedem, P zero zero dwadzieścia dziewięć, P zero zero siedemdziesiąt osiem, P zero zero siedemdziesiąt dziewięć, P zero zero osiemdziesiąt, P zero zero osiemdziesiąt cztery, P zero zero osiemdziesiąt sześć.